A więc hej, witajcie, ja jestem Maka, dziś sobie zagramy znów w Skywarsy. No, jak wiadomo, lubię ten tryb i zobaczymy, czy będę tak lamić jak w tamtym odcinku, więc bierzemy kaskadera. I niestety nie ma nikogo na żadnej arence, więc wybierzemy sobie na przykład świątynię. I widzimy się, jak już się yy, zacznie odliczanie. Jednak zmieniłem arenkę, gdyż po prostu no, tu było jednak więcej ludzi. Więc lecimy po itemki i mamy no takie średnie, bym powiedział nawet. Eee, no i to serio średnie. To jest to samo w sumie, więc dobra, mamy łuk. Eee, bez strzał niestety, jednak mam ulepszenie co pięć sekund dostaję strzałę jedną. Jednak to jest jak już otrzymam klasę działa. Więc... No tu mamy kolegę i on by mnie raczej zabił chyba, że otwiera teraz skrzyneczkę. Przez to teraz właśnie on przegrał, albo ja przegrałem, dobra, jednak żyje, żyje. O, lepszy mieczyk. Dobra, w sumie sobie ucieknijmy do kogokolwiek. Na przykład do niego. Niech spada sobie. Ja sobie... Dobra. Zmienię sobie tylko itemki. Tą klatę zamienimy sobie w sumie na to może. Nie, to nie ma nic. Co dobra, to weźmy. To chyba lepsze. Trzewiki Rambo. Lepszy mieczyk jakiś. Dobra, to ma knoka. Dobra, chyba tyle z tych lepszych rzeczy dostajemy. Te spodnie są takie średnie. Dobra, on sobie go podpalił. Więc tak naprawdę teraz możemy na niego pójść sobie i go sklepać. Aż dobra, on mnie chyba sklepił nawet. Dobra, niech spada sobie. A, w sumie ja wygrałem. No, więc osiemdziesiąt trzy expa, widzimy się na kolejnej już arence, więc w sumie nawet dobrze mi idzie. Więc tak, jesteśmy już na drugiej arence i jest to mapa lodowiec. Za bardzo jej nie lubię, ale da się na niej grać. I mamy tak słabe itemy, że już przegrałem, mogę to powiedzieć. No, może się tak cud i nagle wygram, jednak to jest niemożliwe. Znaczy dobra, są jakieś szanse, że tu będzie jakiś oblawiacz. Albo ja spadnę po prostu sam z siebie. <laughs> To jest taka opcja. W ogóle tam już się na środku biją i mam łuk jedynie, więc... No, no. Itemki tak słabe, że... Go brał na łuk. Dobra, on ma top prolafa. Dobra, to jest diaks.
Dobra, pali się. Dobra, zabrałem mu fraga i ja zginę chyba. Nie, nie dostałem po nim itemków. Nie. Romek zostaw. Chyba to jest Romek, tak? Nie, jakiś masko. Ale bardzo podobny skin chyba ma. Albo nie. Dobra, niestety przegrałem. No cóż, zdarza się, więc widzimy się na kolejnej ręce. Więc tak, jesteśmy już na drugiej ręce, znaczy na trzeciej w sumie. Yy, I znów mam sobie itemki. Dobra, już jest lepiej. Czyli Tajfun ma w sumie knoka trójkę, więc... Jednak seta mamy tak tragicznego. No secik jest tragiczny. Yy, o Jezu. Tragedia. Tragedia. Ten gość ma seta. Znaczy ma to, co ja nie mam. Więc nie pójdźmy do niego. Albo spadnie po prostu i tyle. Ale dzięki za cokolwiek. Dobra, są buty, które są lepsze od tych, co ja mam teraz. Ale gość tam jest, więc ja do niego idę sobie. Nie trafiłem go. Jezu, nie uciekaj mi, freska chmuro. Jezu, jakbym go trafił. Czekaj, bo ktoś jest tu ze mną chyba. No tu. Dobra, gość mnie lodow- zalodowcował tak naprawdę. Więc siema. Dobra, ja mam tak słabego seta, gościu. Goni mnie ciągle, goni. Dobra. Ja sobie od niego uciekłem. O kurde! Ja mam tak słabego seta, że po prostu jestem R I P. No i mnie zabił, więc no. Znów słabo mi idzie, jednak w sumie jest jedna gierka wygrana, więc widzimy się na kolejnej. Więc tak, jesteśmy na kolejnej ręce już. Znów lodowiec. Czyli mapa, na której przegrałem niestety. Dobra, mamy tu krwiopijcę, chociaż... Dobra, to jest lepsze. Mamy łuk do szerszeń, czyli... No, najlepszy łuk. Znaczy najlepszy dla ludzi, którzy lubią knokać. <laughs> Bo on ma puncha pięć, więc wiecie. Dobra, to jest lepsze. Klatę w sumie mamy z Afriko. Tam ktoś jest? Jest. Zbierzemy tylko sobie nasze temki. Idziemy tam na środek. Gdzie się tu biją? Więc ja sobie w sumie wezmę fraga. Akurat. Bo mi się tak podoba. W sumie jaki ja mam łuk? Szerszenia, dobra. Już zapomniałem, jaki ja mam łuk. Dostał. Kurde, jakbym go tak trafił w locie. Dobra, trzeba, bo to jest typo w ogóle. Co ty tu robisz? Typie, typie, co ty tu robisz?
No, chodź tu. No, pal. Gumę! Ty, bo ja dednę. Dobra, prawie dedłem. Szybko bierzemy jakiekolwiek itemki lepsza. Klata lepsza. Eee, buty nie raczej. Dobra, nie jest zły już ten ekwipunek. Nie jest jakiś zaś super dobry. Tu mamy kolejnego kolega, który właśnie teraz ginie. Albo nie teraz. No gościa trafić nie potrafię. No dobra, trafił. Mam go. Dobra. Po co ja się z nim bawię? No. Tu mamy w sumie kolejnego zaś. Czekaj, bo tam się typ trzyma na wodzie. Przynajmniej tak mi się zdawało. Że typ się trzyma prosto na wodzie. Dobra, przejdźmy sobie tak. No, jest tu typek. Mamy w sumie wsparcie za czterdzieści sekund. To jest i tak już wygrana gierka, bo to są dwóch ludzi, którzy klasy nie mają, więc wiecie. Dobra, ten został trafiony. Więc teraz to tylko ten jeden. Ja sobie odbiorę Blitzstara, bo chcę wiadomo więcej expa. Czyli no wiadomo, ja robię osiągnięcie, co nie? Raczej ja mam tu cośkolwiek, coś. Coś, coś. Dobra, chyba to jest lepsze. Według mnie. Oj, cesarskie sandały, czyli coś lepszego, dobra. Tam jest on, dobra, za siedem sekund będzie Blitzstar. Więc sobie szybko go weźmiemy. Dobra. Weźmiemy sobie na przykład perełka. Aż to i tak mam gdzieś, co dostanę. O i tak kolega został zabity. Pyk. Perełka do góry. Znaczy, kogo ja w ogóle wcześniej zabiłem? Dobra. Yy, a chylę, dobra. Więc jest kolejny sto expa. Zobaczymy jeszcze, ile trwa odcinek. dziewięć minut, więc zrobimy sobie jeszcze jedną arenkę, więc widzimy się na kolejnej. Więc tak, jesteśmy już na drugiej ręce i jest to niestety teamówka. Ale mam bardzo dobre itemy. Mam bardzo dobre itemy. Totalnie. Dobra, mój teammate też trochę ogarnia już. Jak widzę, weźmiemy sobie szybko tutaj itemki. Dobra, gość mnie pali. Gość mnie chce zabić. Super. A tu mamy coś cokolwiek na knoka. To jest mój. To jest mój, albo to nie jest mój. Stary, gość się na mnie sfokusował. Czaj ta baza. Gość się fokusuje na mnie. Ale ile tu zaś ludu. Dobra. A, bo to mój!
Gościu, pal gumę. Serio, gość uciekał liderem. Dobra, mój już jest R I P. Typek. Tu mamy gościa z ubijaczem, by the way. Ale już mnie niestety nie wyknokujesz. Albo mnie wyknokujesz, ale w złą stronę. Gość ma ubijacza. To sądzi o jego I Q i dobra, zdążyłem rakiety użyć. Nie zepchniesz mnie. Dobra, to już go trzeba wziąć na knoka niestety. Więc idziemy tu. Dobra, oni się tam biją, oni się tam biją. Ale prawie mu zabrałem fraga, ale mam też. Dobra, mamy ubijacza. Ubijacza, ubijacza. Dobra, to jest lepsze. To jest lepsze. To jest lepsze. Dobra. Eee, co to jest? Osłabiacz, jakieś gówno. Totalne. Dobra, idziemy do kolegi. Dobra, sobie pokazujemy mu tam siekierę, żeby nie było, że go zaraz knokam. O, o kurde. No, serio! Jak ja nienawidzę tej klasy! No, trzeba używać tej, żeby go nie sknokać jakoś za mocno. W sumie go mogłem teraz sknokać tak naprawdę. Ale gość ma cofnięcie. Czy on ma teleportera? On się może gdziekolwiek tepnąć. No, on się chyba cofnie? Nie? Dobra, ja go teraz tak naprawdę gonię cały czas. No gościu, no nie baw się tak ze mną. Jezus! Ale ja przegrałem na, na Bambola, więc to w sumie było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnych. Piszcie w sumie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć na kolejnych odcinkach, bo w sumie nie wiem, czy te Skywarsy tylko nagrywać, więc piszcie w komentarzach. A ja już się żegnam z wami, trzymajcie się, cześć.